Michał Lewandowski, komentator tenisa, mówi, że z natury jest spokojnym człowiekiem. Rzeczywiście, by ze spokojem komentować mecze Igi Świątek, trzeba być bardzo opanowanym. To były jego pierwsze Igrzyska Olimpijskie. Dobrze mieć raciborzanina z drugiej strony ekranu. Michał Lewandowski, jesteś utytułowanym pływakiem, tenisistą, jednocześnie komentatorem tenisa. Byłeś w tym roku po raz pierwszy na olimpiadzie. Czym dla ciebie są igrzyska?
Od dziecka to było święto sportu, tak? Zawsze się te igrzyska oglądało, a teraz rzeczywiście od tej drugiej strony zawodowej mogłem zobaczyć, jak to wygląda, pracować przy tym codziennie, konkretnie przy tenisie, w miejscu wyjątkowym, no bo na kortach Rolanda Garrosa, gdzie w tym roku te igrzyska się odbyły, także sporo emocji pozytywnych, zaskakujących i no mam nadzieję, że nie pierwszy, nie ostatni raz.
Jak komentuje się rodaków? Komentowałeś mecze Igi Świątek, nie tylko.
Tak, te mecze z udziałem Igi są najtrudniejsze, bo też mamy świadomość tego, że najwięcej ludzi po prostu te mecze ogląda. To są często gdzieś tam wartości powyżej 1,5-2 milionów widzów w trakcie tych transmisji. Wiadomo, co Iga Świątek w ostatnich latach robi na światowych kortach, więc wielu ludzi się interesuje tym sportem, nawet nie mając wcześniej styczności z tą dyscypliną. Natomiast wiemy, że to jest sport globalny i przyciąga wielu, wielu kibiców, więc zawsze jest taka dodatkowa nutka stresu, adrenaliny, no bo jednak każdy słucha, każda wpadka gdzieś tam będzie wyłapana. Także no to są takie zawsze dodatkowe emocje, jeśli chodzi o te komentarze z udziałem Igi Świątek.
No właśnie, ja się tak zastanawiałam podczas finału męskiego tenisa, gdzie 37-letni Djokovic grał z 21-latkiem. Te emocje przed telewizorem można wykrzyczeć. Jak ty powstrzymujesz te emocje?
Z natury jestem spokojnym człowiekiem i chyba gdzieś też dzięki temu odnalazłem się w tej specyfice komentarza, bo to jest jednak taka specyfika nacechowana gdzieś, no jednak w dużej mierze dużym spokojem. Natomiast jak są te emocje takie już gdzieś na koniec meczu, to po prostu gdzieś tam puszczam wodze fantazji i gdzieś te emocje z siebie też wyrzucam, no bo to na tym bazuje, tak? Komentator musi być w meczu, musi czuć te emocje i później przekazać te emocje dalej widzowi, ale też nie można za bardzo odlecieć, żeby nie zakrzyczeć, nie zepsuć tej transmisji, bo dla mnie to zawsze był taki rodzaj pracy, który gdzieś tam był w tle, że najważniejsze jest to, co na ekranie, to, co na korcie, a komentator ma po prostu moim zdaniem nie przeszkadzać w oglądaniu tego widowiska, gdzieś się tam ewentualnie tylko trochę dopieścić.
Gdybyś miał być komentatorem innej dyscypliny sportowej, na przykład lekkoatletyki, i miał komentować swoją koleżankę Justynę Święty-Ersetic, bo jesteście kolegami ze szkoły, to chciałbyś taki finał na przykład lekkoatletyczny komentować?
Oj, nie wiem, czy bym podołał, to na pewno byłoby ciekawe wyzwanie. Pewnie musiałbym troszkę nad tym popracować, natomiast zawsze wychodziłem z założenia, że powinno się komentować to, na czym się najlepiej zna, tak? Więc to też nie zawsze jest, nie bardzo niewielu komentatorów, którzy potrafią się zajmować kilkoma dyscyplinami sportu, ale dla samej takiej próby zobaczenia, jak to jest, myślę, że byłoby to na pewno ciekawe.
Jesteś jeszcze bardzo młodym człowiekiem. Jakie masz plany na przyszłość?
Cały czas gdzieś jestem blisko tego tenisa, tego komentarza. Co prawda od pandemii troszkę się u mnie też pozmieniało zawodowo, życiowo i tak dalej. Natomiast no, cieszę się, że mogę być przy tych dużych wydarzeniach tenisowych, szczególnie teraz, kiedy mamy taki złoty okres z Igą, jest też Hubert Hurkacz, więc przy okazji turniejów wielkoszlemowych też dosyć często gdzieś tam można mnie usłyszeć. No i mam nadzieję, że ta przygoda, szczególnie jeśli chodzi o Igę i Huberta, jeszcze trochę potrwa. No i tym samym ja też będę mógł gdzieś tam przy tym pracować, bo nie ukrywam, jest to duża część mojego życia.
My z naszej strony i z Raciborskiej Telewizji Kablowej i myślę też naszych telewizów życzymy wszystkiego dobrego i gratulujemy do tej pory tych wszystkich osiągnięć, które masz.
Bardzo dziękuję.